W imieniu nas tu księży, w imieniu naszych parafii.
Organizujemy tę Wigilię już od 14 lat, także stało się to taką naszą zasolańską tradycją. Bierze w niej udział około 100 osób.
Czy są to ważne spotkania dla Państwa?
No, bardzo ważne. To są bardzo miłe, bardzo miłe spotkanie. Opłatek to jest wigilijny, który można się oczywiście połamać opłatkiem ze znajomymi.
Ludzie nie mają takiej możliwości, żeby wyjść, przyjść do kogoś. Teraz się nie zaprasza nikogo do siebie. A tutaj spotykają się wszyscy naraz, rozmawiają. Czy dobre, czy złe te rozmowy, ale zawsze jest jakiś kontakt między sobą.
Boże Narodzenie zbliża ludzi. Wiara w Boże Narodzenie zbliża rodzinę, ludzi samotnych, a nawet ludzi i zwierzęta. To jest dzień bliskości. Wszyscy wszystkim ślą życzenia. Zapominają o złu, wojny ustają, przebaczają sobie, przepraszają się. No, wzajemna miłość, ale to wszystko jest wokół wiary w Boże Narodzenie. I to trzeba powiedzieć, że w Polsce i w tym miejscu tutaj to jest wyraźnie, bo ci ludzie w zdecydowanej większości, na przykład na roraty o 6:30 rano uczestniczą, jestem tego świadkiem, starsi ludzie. Jak już nie ma się wiary, bliscy odejdą, zostaje się sam, to piesek zostanie i kto jeszcze? I takie życie w starszym wieku, w samotności to jest bardzo przykre. A więc wszystkie organizacje takie dnia wspólnoty mają wielki sens, tak jak tutaj.
Czy takie wspólne spotkania są ważne dla mieszkańców Zasola?
Na pewno ważne, no może w zależności od tego, tak jak ja jestem sama w domu, także takie wyjście do ludzi, spotkanie się, to jest coś wspaniałego. Bardzo, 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 bardzo. Zawsze siedziałam w domu sama. Było tak, że i w Wigilię sama siedziałam po kącie, gdzieś tam sobie popłakałam, a tak to no jest cudownie. Jestem bardzo zadowolona, bardzo zadowolona jestem.
Ja już chodzę od kilkanaście lat w ogóle, jak mąż zmarł, tak jestem zaproszona i chodzę tu już chyba z 13 lat. No jest mile spotykać się oczywiście ze znajomymi, tak, ze sąsiadkami. Tutaj są wdowy prawie wszystkie i wdowce, także to są samotni ludzie, no i starsi, no ale przeważnie wdowy to jest, przeważnie wszystko chyba wdowie, wdowcy są.
Sąsiadkę przyprowadziłam, bo sąsiadka się źle czuje. No to ja też chore nogi mam, ale pomagam, nie?
Bardzo dobrze się dzisiaj czuję, jest przewspaniała atmosfera, jestem po raz drugi tutaj, bardzo dużo znajomych, przewspaniale.
Czy przyszła dzisiaj pani sama, czy z sąsiadami?
Nie, sama. Sama, ale jest dużo znajomych. Wszyscy prawie znajomi są. Bardzo mało osób jest takich, których nie znam.
Ja tu 10. raz jestem, po kolei. Co roku, każdego roku tu jestem. No i podoba mi się. No i życzę wam, koledzy, też wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pomyślności, długich lat życia, żebyśmy się mogli jeszcze kilka razy spotkać.